Witam bardzo serdecznie wszystkich widzów magazynu informacyjnego BORNEX News, nadawanego z Wielkiej Brytanii. Oto jakie tematy dzisiaj.
Sypią się kary dla mieszkańców Wielkiej Brytanii. Jak rząd brytyjski tłumaczy lepszy wynik Polski? Czy Wielkiej Brytanii opłaca się walczyć z wirusem? A na koniec, jak Brytyjczycy radzą sobie w czasie kwarantanny?
Ale jeśli jesteś tu pierwszy raz i nie chcesz przegapić następnych odcinków, pamiętaj, aby zasubskrybować ten kanał. A teraz pierwszy temat. Wydano już ponad 14 tysięcy kar na społeczeństwo w Wielkiej Brytanii. Jest to dosyć duża ilość moim zdaniem. Wiem, że dużo kar również w Polsce jest wydawanych, ale widać, że Wielka Brytania chce robić biznes na tym wirusie. Nie tylko chodzi im o to, żeby zmusić obywateli do przestrzegania różnych ich nakazów, ale myślę, że w grę wchodzą też jakieś pieniądze. O tym powiem jeszcze później, ale przykładem tego może być fakt, że pod koniec maja ma wejść dyrektywa, która będzie nakazywać wszystkim ludziom, którzy przyjechali, przylecieli do Wielkiej Brytanii z innego kraju, również Brytyjczycy, którzy pojechali gdzieś na wakacje i wracają, będą mieli obowiązkową kwarantannę 14-dniową. I podejrzewam, że kontrolę, będzie cały sztab prawdopodobnie zorganizowany do kontroli ludzi, albo będzie to robić po prostu policja, nie wiem, do kontroli ludzi, którzy są na takiej kwarantannie. Takie rzeczy oczywiście w Polsce się działy, że policja odwiedzała ludzi na kwarantannie i wlepiała dość duże kary. Myślę, że UK będzie chciało wykorzystać opcję do zarobienia, wiadomo. Brytyjczycy bardzo, rząd brytyjski, no wiadomo, każdy rząd <laughs> szuka wszelkich możliwych sposobów na wspomożenie budżetu, więc prawdopodobnie tak się będzie działo i już powoli liczą pieniądze.
No dobrze, teraz kolejny temat, czyli jak rząd Wielkiej Brytanii, jak Brytyjczycy tłumaczą fakt, że takie kraje jak Polska czy Węgry mają znacznie lepsze wyniki w walce z wirusem i pod każdym właściwie względem. No jak to tłumaczą? Bo wiadomo, oni to muszą jakoś wytłumaczyć. Rząd brytyjski, w ogóle Brytyjczycy przecież nie mogą przyznać, że jakiś tam kraj Polska z trzeciego świata w zasadzie europejskiego ma jakiś lepszy wynik w czymkolwiek od nich. Ja pamiętam, jak mi kiedyś Brytyjczyk powiedział w pracy, który notabene pracował 10 lat w Niemczech, w ogóle niemieckiego nie znał, ale to już inna sprawa, inna kwestia. Powiedział, że rozmawialiśmy wtedy po prostu o olimpiadzie, o różnych medalach, jakiś tam czas był olimpiady ogólnoświatowej i Polacy tam parę medali zdobyli, ja w pracy podzieliłem się z tą informacją. Wspomniałem jakiegoś medalistę sprzed lat też. On mi powiedział, niemożliwe. To jest niemożliwe, żeby Polacy zdobyli jakikolwiek medal w czymkolwiek. Trudno powiedzieć, czy to był jakiś przejaw rasizmu. Myślę, że jest to po prostu... No, oglądam ostatnio dużo wiadomości BBC mimochodem, bo mam włączone to prawie przez cały dzień, takie BBC News i Channel i powiem szczerze, że Wielka Brytania nie mówi wiele w ogóle o kraju takim jak Polska. Dla nich wciąż liczy się Europa Zachodnia, wiadomo, tam Stany Zjednoczone i tak dalej, a takie, no i Rosja. A takie kraje jakieś tam nadbałtyckie, z Europy Wschodniej, jeżeli się w ogóle wspomina, to dosłownie naprawdę króciutko i to raz na miesiąc. Więc <clears throat> oni mają po prostu taki stan podejścia, takie podejście mają, że nie mogą po prostu przetrawić czegoś takiego, że jakaś tam gdzieś Polska zacofana w czymkolwiek ma lepszy wynik od Wielkiej Brytanii. Takie jest moje zdanie. Oczywiście No, Brytyjczycy są w dość ciężkim położeniu, jeśli chodzi o ocenę walki z wirusem. Jeżeli oni przedstawiają informacje w wiadomościach, to raczej starają się porównywać do krajów, które wypadły bardzo źle. Hiszpania, Włochy, Stany Zjednoczone. Owszem, jeden dzień poświęcili na to, bo wyszły już takie wyniki, cały świat o tym mówił, że UK ma najgorszy wynik w Europie, jeśli o wirusa chodzi. No to oni też poświęcili jeden dzień na taką informację. Ale ja przeczuwałem i miałem rację, że będą mówić o tym tylko ten jeden dzień. Pamiętajcie, że na drugi dzień nie było już ani słowem wspomniane, że jest to najgorszy wynik w Europie, a widziałem te wiadomości. Drugi, trzeci dzień już później nie wspominali o tym, jeśli chodzi o BBC przynajmniej, że jest to najgorszy wynik w Europie. Po prostu oni jak narzekają na wirusa, na dużą ilość zarażonych, dużą zmarłych, problemy, nie wiem, ze służbą zdrowia, z maskami i tak dalej. To mówią o tym, ale w takim kontekście, w takim znaczeniu, że cały świat z takim samym boryka się problemem. Nigdy nie powiedzą, że u nas wygląda to najgorzej, u nas wygląda to źle, nie ma jakichś tam sprzętów dla służby zdrowia i tak dalej. I wracając do tematu, jak Brytyjczycy tłumaczą znacznie lepszy wynik takiego kraju jak Polska, tak sobie wymyślili, że Polska, Węgry, te kraje pokomunistyczne mają lepszy wynik dlatego, że kiedyś były szczepienia na gruźlicę w czasie komuny. No kochani, nie wiem, czy młodsze pokolenie w Polsce jest szczepione wciąż na gruźlicę, ale jest to kompletny nonsens, ponieważ no, gruźlica to jest zupełnie jakiś inny wirus, inna choroba. <clears throat> Owszem, coś tam ma związanego z płucami, podobnie ponoć jak ten COVID-19, ale no bądźmy jacyś tak realnie myślący. No owszem, jak BBC coś takiego poda do przeciętnego Brytyjczyka, to on się oczywiście na to złapie. Nie przeanalizuje, czy to ma sens, ale no kochani, no pomyślmy, jeżeli ilość zgonów, prawda, jest mniejsza w Polsce z powodu, powiedzmy, tego szczepienia na gruźlicę, no okej, można to jeszcze podciągnąć, ale wtedy zachodzi pytanie, dlaczego mamy mniej zarażonych? Przecież to, że ktoś ma szczepionkę na gruźlicę w sobie, to nie oznacza, że nie mógłby być zarażonym.
Może owszem, nie umrzeć od tego i mniej zgonów będzie w Polsce przez tą szczepionkę, okej, niech sobie tak będzie. Ale liczba zarażeń w Polsce jest znacznie mniejsza, co nie ma nic wspólnego z tą szczepionką. Po prostu zarażonych jest mniej, dlatego śmiertelnych przypadków mamy mniej. Więc ten bzdury, które sobie wymyślili, są po prostu kompletnym nonsensem. Taka jest moja ocena sytuacji. No ale coś wymyśleć muszą. Muszą, nie przyznają przecież, że Polska lepiej zareagowała, szybciej zareagowała, zamknęła granice, zrobiła to, sram to, wam to. A my po prostu byliśmy spóźnieni. Nie. Oni się lubią porównywać do kraju takiego jak właściwie USA przede wszystkim, gdzie jest wszystko tam znacznie gorzej, dłużej i tak dalej. Wtedy po prostu tak źle nie wypadają. Taka moja ocena sytuacji. Kolejny temat. Czy Wielkiej Brytanii opłaca się walczyć z wirusem? Jeśli chodzi o po prostu ekonomię, budżet, no wiadomo, jaka była strategia Wielkiej Brytanii na początku. Oni w ogóle nie chcieli robić żadnych lockdown, kwarantan i innych ograniczeń. Ugięli się dopiero pod presją swojego narodu i ogólnoświatową krytyką, wprowadzając różnego rodzaju ograniczenia, ale też pewnie w jakimś stopniu przerosło to ich oczekiwania i nie byli przygotowani na tak szybki rozwój i taką sytuację, jaki doprowadzili właściwie, że są na najgorszy wynik mają w Europie pod względem zarażeń i umieralności. No, ja rozumiem, że ich strategią było to, żeby zarazić na początku przynajmniej jak największą ilość ludzi, <clears throat> ponad tam 60% społeczeństwa, wtedy się naród uodporni, jakieś analizy komputerowe, wszystko to na początku było piękne, potem nic się nie zgadzało, wirus w ogóle się szybciej rozwijał, niż oni to na tych komputerach swoich przeanalizowali. Także czy im się opłaca walczyć? No kochani, no ta strategia, którą przyjęli, jest dosyć taka no zła, nawet jeśli ma sens, wiadomo, bo im więcej ludzi zarazi, tym więcej ludzi umrze, no czy im nie zależy na życiu ludzkim. Jakaś kompletna bzdura, strategia dziwaczna, a jednocześnie ciągle trąbią, że życie ludzkie najważniejsze, więc trochę się to nijak ma do sensowności tego, co oni robią.
Ale wracając do tematu, czy im się opłaca? No kochani, im więcej ludzi umrze, wiadomo, że umierają głównie osoby starsze, no to pomyślmy, ile Wielka Brytania zaoszczędzi na emeryturach przez wiele lat. Bo taki człowiek, który starszy, który pożyłby jeszcze z 10-15 lat, a wiadomo, w Wielkiej Brytanii no, emeryci żyją długo. To jest kraj ludzi, którzy raczej nic im specjalnie nie brakuje, więc żyją sobie długo. No to z 15 lat spokojnie na takich emerytach zaoszczędzą, jak nie 20, więc sobie pomyślcie, ile to już pieniędzy zaoszczędzono, ale to nie tylko o emerytury chodzi dla nich. To chodzi również o wydawanie pieniędzy na opiekę społeczną dla nich. Na ludzi, którzy przychodzą do nich do domów, opiekunki społeczne, na domy starców i tak dalej. To chodzi również o leczenie ich w szpitalach. Wiadomo, że to wszystko pochłania wielkie pieniądze. Tacy ludzie starsi mają więcej chorób, dolegliwości i po prostu łażą do tych szpitali, trzeba ich leczyć. Więc to są pieniądze na emeryturach, na opiece społecznej i na leczeniu ich. Zaoszczędzone przez 20 najbliższych lat, nie wiem ile ich tam umarło, ale w Wielkiej Brytanii umarło już ponad 33 czy 4 tysiące osób na obecną chwilę, więc no, to są duże pieniądze. Poza tym no w ogóle no, niektóre firmy też zarabiają na wirusie, wiadomo, takie firmy, które produkują różne systemy dezynfekujące albo respiratory, czy chociażby takie szyby, takie pleksy na kasy, czy to na poczcie, czy to w supermarketach, to są tysiące sztuk tego. To na pewno że są różne firmy, które, ale mówię teraz o rządzie, o podejściu rządu. Dziura budżetowa po prostu musi być jakoś zatkana i ja nie twierdzę, że taki jest cel, ale jest... Być może nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Nie wiem, jak oni do końca podchodzą, co im w głowach siedzi. Czy po prostu robią złą strategię, czy ma to jakieś drugie dno. Efekt jest taki, jaki jest, czy by to robili umyślnie, czy nieumyślnie, że no, na emeryturach zaoszczędzą, owszem. Ekonomia jakoś tam ucierpiała tak czy siak na wirusie, jak w każdym kraju, ale tak to wygląda.
Następny temat to jak sobie Brytyjczycy radzą w czasie kwarantanny, czyli jakim lockdown przymusowym, tak zwanym zamknięciu w domu. No, Brytyjczycy raczej nie są narodem, który lubi siedzieć w domu. Wiadomo, gdzie oni lubią siedzieć, przeważnie w pubach. Gdzieś tam wyjść na jakieś rekreacyjne sprawy i tak dalej. Być może też większość z nich lubi, ale przede wszystkim się nudzą. Nudzą się i po drugie niespecjalnie się tego wirusa boją, o czym też powiem w później lub w przyszłym odcinku, ale chyba jeszcze w tym. <clears throat> Mianowicie, jak sobie radzą? No, na przykład do mnie przyszedł sąsiad i zaproponował mi, że mi skosi trawnik za darmo przed domem. No, niespecjalnie chciałem, bo lubię, jak mi tam te pierwsze wiosenne kwiatki i tak dalej rosną, ale <laughs> widziałem, że ma bardzo dużą potrzebę coś zrobienia z tym wolnym czasem. No, oczywiście żadnej maski, żadnych rękawiczek i po prostu w samych gaciach właściwie był, w spodenkach i wykorzystał ten czas, była ładna pogoda, żeby jeszcze, nie wiem, popalać się, zażyć tego powietrza i kosił tą trawę. Potem mi wrzucił tą trawę nie do tego kubła, co trzeba i śmieciarze mi nie chcieli zabrać go, ale to już inna sprawa. Co jeszcze? No, przykład ciekawy. Wolontariusze. Brytyjczycy masowo ruszyli jako wolontariusze do pomocy w służbie zdrowia i tak dalej. Dlaczego między innymi tak się dzieje? Dlatego, że oni po prostu nie mają co zrobić ze swoim czasem. Oni chcą coś robić, chcą zabić ten czas próżności i sobie wymyślili, że ja zostanę wolontariuszem i się zgłaszają tam jako wolontariusze, byleby nie siedzieć 24 godziny w domu. Więc, a wiadomo, że wolontariusze mają przeróżne zadania, właściwie nie tylko w służbie zdrowia, bo również urzędy miasta zatrudniają wolontariuszy do pomocy nie tylko staruszkom, ale wszystkim chętnym, którzy są na jakiejś kwarantannie i tak dalej, żeby na przykład pójść takiemu człowiekowi, który zadzwoni zgłosi zapotrzebowanie, żeby mu pójść kupić jakieś jedzenie, żeby jakieś receptę mu wybrać z apteki i tak dalej. Dostałem tutaj, prawda, też taką ulotkę od Urzędu Miasta z ofertą i listą, co ewentualnie wolontariusz może dla nas tutaj zrobić. Więc tak sobie właśnie Brytyjczycy radzą z wolnym czasem, dlatego też taka była masywny odzew na zawołanie o wolontariat do społeczeństwa. Tyle ich się zgłosiło, że praktycznie nie mieli z nimi co zrobić, nie mieli dla nich zadań. I inne problemy odnośnie maski, rękawiczki i tak dalej, więc tyle na dzisiaj. Żegnam się z wami. Do następnego razu. Trzymajcie się zdrowo.